Chrystus w Ewangelii tych, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je, porównuje do tych, którzy budują swój dom na skale. I właśnie tych, którzy chcą swój dom budować na skale, którzy chcą słuchać Słowa Bożego i wypełniać je w swoim życiu. Zapraszamy na franciszkańskie rekolekcje powołaniowe, których celem jest zbliżenie do Pana Boga i pomoc w rozeznaniu własnej drogi życia. Odbędą się one w następujących terminach: od dwudziestego ósmego do trzydziestego kwietnia w Ostródzie, od dwunastego do czternastego maja w Gdyni. A tych, którzy pragną wstąpić do naszej wspólnoty franciszkańskiej, zapraszamy na rekolekcje dla kandydatów do zakonu, które odbędą się od szesnastego do osiemnastego czerwca i od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego sierpnia w Gnieźnie. Szczegółowe informacje o rekolekcjach znajdziecie na stronie w w w kropka powolanie kropka com kropka p l. Z Panem Bogiem i do zobaczenia na rekolekcjach.